W uszach nie występują typowe objawy reakcji alergicznej, które byłyby dla nas widoczne w postaci świądu, kichania, duszności. Mamy do czynienia z zapaleniem ucha wysiękowym. Uważa się, że wysiękowe zapalenie ucha może być powodowane reakcją alergiczną, ponieważ są tam mediatory zapalenia alergicznego, ale porusza się zarówno tutaj alergię pokarmową, ale takie zjawiska na przykład jak refluks żołądkowo-przełąkowy, prawda? On również wywołuje zapalenia uszu, zapalenia zatok, więc jeśli chodzi o uszy, nie ma takiej sytuacji, że pacjent eksponowany na pyłek traw nagle przestaje słyszeć z powodu tego, że jest eksponowany na te pyłki. Takich objawów nie ma. Te objawy przebiegają przewlekle, tak jak mówię, wysiękowe zapalenie ucha jest schorzeniem przewlekłym. Nie ma ostrych objawów. Nie ma ostrych objawów. To, co nas najbardziej uderza w reakcji alergicznej, czyli te reakcje po 30 minutach z kontaktem z alergenem.